Szczęść Boże, cześć. Dzisiaj takie dwie postawy względem Słowa Bożego. Jedna z Księgi Machabejskiej. Tam jest mowa o tym, że Antioch Epifanes, panujący w II wieku przed Chrystusem władca Syrii, nakazał Izraelitom kult obcych bogów, a u wszystkich, u których znaleziono Pismo Święte, Księgę Prawa, darto ją i palono. I to jest właśnie jedna postawa, którą można zająć. Podrzeć Pismo Święte, spalić je. Oczywiście nie dosłownie, jak jakiś pomyleniec gdzieś tam, ale tak właśnie w swoim życiu. Ja drę, palę, nie potrzebuję tego. Zostawiam na półce, albo wręcz nawet kwestionuję, bo to jakieś bzdury są. Albo obojętność. To jest darcie pisma. Druga postawa to jest ta wynikająca z dzisiejszej Ewangelii. To jest podarcie siebie. Bo Bartymeusz niewidomy w Jerycho drze się, krzyczy: Jezusie, ulituj się nade mną. Co chcesz, żebym Tobie uczynił? Rabbi, żebym przejrzał, żebym zaczął widzieć. I o to chodzi także właśnie w czytaniu Słowa Bożego. Żeby zacząć widzieć. Ale żeby zacząć widzieć, trzeba najpierw nie to pismo podrzeć, ale podrzeć siebie, wołając do Jezusa: miej litość nade mną. Wpuścić miłosierdzie to uznać swoją ślepotę. Ja nie widzę, Ty, Panie, mi pokaż. Podrzyj dzisiaj swoje serce, żeby Słowo z miłością Bożą w nim działało. Szczęść Boże na cały dzień.